Cześć, witajcie ponownie na moim kanale i w kolejnym odcinku z serii Zagadek Kryminalnych. Dzisiaj przychodzę do Was ze sprawą z wątkiem identyfikacji po latach oraz tragicznym zakończeniem. Jest to jedna z tych spraw, która doczekała się swojego rozwiązania po wielu, wielu latach i chociaż częściowo daje poczucie, że sprawiedliwości stało się zadość. A teraz przechodzę już do tematu dzisiejszego odcinka, czyli sprawy Marcii i Elizabeth Honsch. 28 września 1995 roku w New Britain w stanie Connecticut policjanci podczas nocnego patrolu znaleźli ciało młodej kobiety. Leżała przy wejściu do sklepu muzycznego w dzielnicy handlowej na Hartford Road 593. Była owinięta w dwa śpiwory, koc i plastikowy worek. Na pierwszy rzut oka wyglądała jak jedna z wielu bezdomnych osób śpiących przy budynkach, szukających w miarę bezpiecznego i ciepłego miejsca, żeby móc spędzić noc. Jednak ta kobieta nie spała, ani żyła, najprawdopodobniej od kilku dni. Po otwarciu śpiwora okazało się, że została postrzelona w głowę. Jej wiek oszacowano na między 17 a 20 lat. Miała brązowe, kręcone włosy związane w kucyk i brązowe oczy. Mierzyła 1,60 m wzrostu i ważyła 52,5 kg. Na worku policjantom udało się zabezpieczyć odcisk wnętrza dłoni nienależący do ofiary, ale niestety nie mogli go z niczym porównać, ponieważ w tamtym czasie nie istniała baza odcisków dłoni, jedynie odcisków palców. 8 dni później znaleziono ciało kolejnej kobiety w oddalonym o 65 km Tolland State Forest w Massachusetts. Żołnierze, którzy mieli nieopodal obóz, około 16:30 otrzymali telefon od leśnika, który poinformował ich o odkryciu zwłok znajdujących się niedaleko wejścia do lasu. Już na pierwszy rzut oka oszacowano, że ciało musiało znajdować się tam od co najmniej kilku dni, może nawet tygodni. Morderstwo w Tolland, odizolowanym miasteczku liczącym zaledwie 500 mieszkańców, było szokujące i niewiarygodne dla lokalnej społeczności. Bardzo często żartowano nawet z policyjnych statystyk tego miejsca, ponieważ tam po prostu nie dochodziło do żadnych przestępstw. To był pierwszy taki incydent od ponad 100 lat. Znaleziona kobieta miała między 30 a 45 lat. Miała brązowe włosy, siwiejące w niektórych miejscach oraz brązowe oczy. Mierzyła 1,60 m wzrostu i ważyła niecałe 57 kg. Nosiła okulary korekcyjne w bordowych oprawach i miała mostek protetyczny w górnej szczęce, uzupełniający braki w uzębieniu. W momencie odnalezienia kobieta miała na sobie szarą bluzę z kapturem z napisem Trends w obrysie rombu na wysokości lewej piersi. Kaptur, rękawy i lewa przednia kieszeń były czerwone. We wrześniu 1996 roku opublikowano szkic przedstawiający twarz kobiety.
W tym samym lesie znaleziono także porzucony, doszczętnie spalony samochód. Nie było jednak żadnych solidnych dowodów wskazujących na to, że sprawa odnalezionej kobiety i auta są ze sobą powiązane. W tym samym czasie policja w New Britain prowadziła śledztwo w sprawie swojej Jane Doe znalezionej pod sklepem. Udostępniono jej wizerunek, a także zdjęcia jej ubrań oraz biżuterii, którą miała na sobie. Obie kobiety, ta z New Britain i ta z Tolland, zginęły od ran postrzałowych w głowę. Jednak te sprawy nie były ze sobą w żaden sposób łączone. Przez wiele kolejnych lat podejmowano próby ustalenia tożsamości, jednak w przypadku żadnej z kobiet się to nie udało. Nie było ich w bazach osób zaginionych. Dopiero w 2009 roku w sprawie nastąpił pierwszy przełom. Policja ogłosiła, że udało się powiązać te sprawy po tym, jak odkryto, że obie kobiety mieszkały lub przez dłuższy czas przebywały w mieście Albany w stanie Nowy Jork w Stanach Zjednoczonych. Związek z Albany został określony na podstawie odzieży kobiety znalezionej w Tolland. Ubrania, które miała na sobie, były dostępne tylko w sklepach w tamtej okolicy. Dodatkowo miała przy sobie paczkę papierosów opatrzoną pieczątką skarbową z Latham w stanie Nowy Jork. Od Albany dzieliło je zaledwie 15 minut drogi. W 2011 podczas konferencji prasowej funkcjonariusze Policji Stanowej ogłosili, że przeprowadzone badania DNA wykazały pokrewieństwo między ofiarami. Najprawdopodobniej była to matka i córka. Był to spory przełom w sprawie, jednak nadal dostępne tropy nie pozwalały na ustalenie tożsamości kobiet. Obie widniały w aktach jako Jane Doe. Śledztwo było utrudnione, jednak to nowe odkrycie dało policji zastrzyk motywacji do działania. Kapitan Policji Stanowej Massachusetts Peter Higgins podkreślił, że identyfikacja jest kluczowa dla rozwiązania tej zagadki. Teraz, gdy było już wiadomo, że kobiety są ze sobą spokrewnione, można było skontaktować się z policją w Nowym Jorku i tam nagłośnić sprawę i zwiększyć świadomość na jej temat. Udostępniono portrety kobiet oraz zorganizowano kilka konferencji prasowych, podczas których informowano o sprawie z nadzieją, że te wieści trafią do świadków, którzy mogą pomóc w rozwiązaniu. Niestety, mimo ogromnych starań przez lata śledztwo stało w miejscu i nie zgłosił się nikt dysponujący pomocnymi informacjami. Trudno było uwierzyć, że matka i córka mogą tak po prostu zginąć i nikt ich nie szukał. Na kolejny duży przełom trzeba było poczekać 3 lata. W 2014 roku na jeden z posterunków w stanie Nowy Jork zadzwoniła kobieta mieszkająca w Virginia Beach w stanie Virginia, która poinformowała funkcjonariuszy, że jej ciotka i córka ciotki zaginęły 19 lat wcześniej. Mieszkały wtedy w stanie Nowy Jork i słysząc doniesienia w mediach na temat odnalezionych kobiet, wydawało się, że to nie może być zwykły zbieg okoliczności.
Kobiety nazywały się Marcia i Elizabeth Honsch i przed zaginięciem mieszkały w mieście Brewster. Siostrzenica Marcji dodała, że ma obawy, że za ich zniknięciem może stać mąż Marcji i ojciec Elizabeth, Robert Honsch. Po tym, jak kobiety zniknęły w 1995 roku, ich bliscy prowadzili poszukiwania na własną rękę, nie chcąc angażować w nie policji. Robert powiedział zaniepokojonym członkom rodziny, że żona i córka postanowiły wyjechać do Australii i tam rozpocząć nowe życie i że niedługo on również do nich dołączy. I faktycznie, w ciągu zaledwie kilku miesięcy on także zerwał kontakty ze wszystkimi bliskimi. Policja z Nowego Jorku skontaktowała się z biurem szeryfa w Massachusetts oraz policją w New Britain i oficjalnie, ostatecznie tożsamość kobiet została potwierdzona. Teraz, gdy znane były już nazwiska, sprawa mogła na dobre ruszyć do przodu. Nadal było wiele pytań, jednak odpowiedzi na nie nie wydawały się już tak odległe. Udało się ustalić, że do października 1995 roku Marcia i Robert mieszkali w Brewster wraz z trzema córkami Marcji z poprzedniego związku i ze swoją jedną wspólną córką Elizabeth. Od 1988 roku para była w separacji, ale właśnie w 1995, po 7 latach, postanowili do siebie wrócić i ponownie razem zamieszkać. Wiadomo, że Marcia przez dłuższy czas zmagała się z problemami ze zdrowiem psychicznym i na krótko przed powrotem Roberta zdiagnozowano u niej chorobę psychiczną, jednak niestety na ten temat nie ma więcej szczegółowych informacji. We wrześniu 1995 roku cała rodzina wybrała się w odwiedziny do bliskich i tam członkowie rodziny zauważyli pewną niepokojącą zmianę w zachowaniu Marcji. Wydawało się, jakby kobieta była pod wpływem nielegalnych substancji odurzających. Zastanawiano się, czy ma to związek z powrotem do męża, ponieważ wiadomo było, że przed ich separacją Robert znęcał się nad żoną i bywał bardzo kontrolujący zarówno wobec Marcji, jak i córek. To spotkanie to był ostatni raz, kiedy rodzina widziała Marcję i Elizabeth. 2 miesiące później Robert ponownie ich odwiedził, ale tym razem był już sam. Wydawał się bardzo poruszony i podekscytowany. Wspomniał, że dostał ofertę pracy w Australii i że już wysłał tam żonę i córkę i wkrótce do nich dołączy. Potem na 19 lat słuch zaginął po całej trójce. Teraz jednak, gdy na jaw wyszedł tragiczny los, który spotkał Marcję i Elizabeth, zastanawiano się, czy Robert może być w tej sprawie sprawcą, czy może kolejną ofiarą. Do czasu ustalenia jego losu pozostawał jednak uznawany za osobę zaginioną. Dopiero w czerwcu 2014 roku został znaleziony w Dalton, niewielkim miasteczku w stanie Ohio, gdzie ukrywał się i żył jako Robert Tyree. Detektywi złożyli mu wizytę, mając nakaz przeszukania domu. Zabezpieczone dowody kryminalistyczne udało się powiązać z lokalizacją w New Britain, gdzie znaleziono ciało Elizabeth Honsch. Analiza potwierdziła także, że to właśnie odcisk dłoni Roberta znajdował się na worku, w który zawinięte było ciało jego córki.
70-letni już wtedy Robert Honsch został aresztowany pod zarzutem odebrania życia dwóm osobom oraz ukrywania się przed wymiarem sprawiedliwości. Niestety, niewiele było wiadomo na temat tego, co Robert robił od czasu swojego zaginięcia. Wiadomo jedynie, że ponownie się ożenił. Jego wybranką była Cheryl Tyree i to właśnie od niej przyjął nazwisko. Para doczekała się trójki dzieci i od lat mieszkali w Dalton w Ohio. Kilkanaście lat po ślubie nowa żona Roberta wraz ze swoją matką Kathleen brała udział w spotkaniu modlitewnym w Nowym Jorku, czyli rodzinnym stanie męża, i postanowiły odwiedzić jego dom i spotkały się z bratem, Johnem, który mieszkał w Garnerville. Podczas wizyty Cheryl dowiedziała się, że mąż ją okłamał. Wbrew temu, co mówił, był już wcześniej żonaty. Kobieta była zaskoczona, ale nie uznała tego za powód do rozstania. Nie chciała też naciskać małżonka na wyjawienie prawdy i uznała, że jeśli nie chce mówić o przeszłości, to musi mieć ku temu dobre powody. Gdy w 2014 roku policji udało się namierzyć i zatrzymać Roberta, mężczyzna kategorycznie zaprzeczył, jakoby miał cokolwiek wspólnego z zabójstwem swojej żony i córki. Tłumaczył również, że ma poważne problemy z pamięcią i nie pamięta wielu aspektów swojej przeszłości, m.in. tego, że miał powiedzieć rodzinie o tej rzekomej przeprowadzce do Australii. Tłumaczenia wydawały się mało wiarygodne i mężczyzna i tak miał stanąć przed sądem w obu sprawach. Ze względu jednak na to, że ciała kobiet zostały znalezione na terenie dwóch różnych stanów, to pierwsza rozprawa miała odbyć się w Springfield, gdzie Robert miał odpowiedzieć na zarzuty w sprawie swojej żony, 53-letniej Marcji. Sheila Honsch Maloney, najstarsza z żyjących córek Marcji, wypowiedziała się wtedy w imieniu całej rodziny i powiedziała, że Robert, z pozoru sympatyczny i niegroźny staruszek, tak naprawdę jest pozbawionym uczuć i bezlitosnym potworem, który od zawsze żywił nienawiść do kobiet. Opowiedziała, że była świadkiem, jak Robert dotkliwie pobił jej matkę oraz 13-letnią wtedy siostrę. To było jednak nic w porównaniu z przemocą, jakiej wszystkie cztery doświadczały na co dzień przez lata. Maloney nazwała Roberta patologicznym kłamcą, prawdopodobnie socjopatą. Dodała też, że zawsze wypowiadał się negatywnie i pogardliwie o Marcji i jej córkach ze względu na ich pochodzenie. Były Portorykankami. Sheila prosiła sąd, żeby nie pozwolił Robertowi zniszczyć życia nikomu więcej, tak jak zrobił to w przypadku jej i w sumie 50 członków jej rodziny. Na jaw wyszły także niepokojące doniesienia na temat incydentów z innymi kobietami. W 1991 roku w domu Roberta pojawiła się Celeste Murillo, jego nieślubna córka. Miała wtedy 16 lat i była wynikiem romansu Honcha z jej matką, gdy pracował na Manhattanie w Nowym Jorku. Gdy Celeste zamieszkała z Robertem, on i Marcia byli już w separacji. Dziewczyna stwierdziła, że ojciec zachowywał się nieodpowiednio w stosunku do kobiet, choć nigdy w jej obecności nie był agresywny ani nie znęcał się nad Elizabeth.
Córka i żona mieszkały w tym czasie w Cold Spring w Nowym Jorku, ale 14-letnia Elizabeth często odwiedzała ojca i wtedy nocowała na rozkładanej kanapie razem z Celeste. Podczas gdy 14-letnia Elizabeth marzyła o karierze w świecie mody i uwielbiała makijaż oraz ubrania, Celeste ubierała się wyłącznie na czarno, nosiła koszulki z logo zespołów, miała tatuaże i lubiła chodzić na koncerty rockowe. W tym czasie Robert pracował jako sprzedawca odkurzaczy i z jednej strony nie oszczędzał na zapewnianiu córkom rozrywki. Bardzo często chodzili wspólnie na koncerty, do kina czy do parków rozrywki, jednak z drugiej strony był bardzo kontrolujący. Musiał zawsze wiedzieć, gdzie i z kim są i ograniczał ich kontakty z przyjaciółmi. Celeste wspomina również, że jeden incydent bardzo zapadł jej w pamięć. Po jednym z koncertów, gdy byli w hotelu, ojciec zaproponował jej masaż. Podczas tego masażu wyraźnie się podniecił. Dziewczyna się przestraszyła i poprosiła, żeby przestał. Ta sytuacja na zawsze zapadła jej w pamięć i zachowanie ojca było bardzo niepokojące. Denise Lanza, jedna z nielicznych przyjaciółek Celeste liceum, wspomniała, że Robert Honsch i jego córka mieli nietypową relację, która nie przypominała związku między dzieckiem i rodzicem. Wpadła kiedyś do nich w odwiedziny po tym, jak wrócili razem z salonu tatuażu. Robert zrobił sobie dwa tatuaże, jeden przedstawiający brunetkę na jednym ramieniu i drugi przedstawiający blondynkę na drugim, a Celeste zrobiła sobie tatuaż z napisem For my father, czyli dla mojego ojca. Robert zaczął też ubierać się w podobnym stylu co nastolatka. Nosił skórzane kurtki i głównie czarne ubrania, tak jakby chciał się jej przypodobać i pokazać, jak wiele ich łączy. Celeste mieszkała u ojca od 1,5 roku, gdy otrzymała telefon od swojej matki, że jej dziadek zmarł i powinna wracać do Nowego Jorku na Bronx. Tak też zrobiła i przez kolejne lata straciła kontakty z ojcem. Nie miała pojęcia, że on i Elizabeth zaginęli w 1995 roku i tylko co jakiś czas zastanawiała się, czy Elizabeth może udało się zrealizować już marzenie o karierze w świecie mody. Dopiero po wielu latach Celeste uświadomiła sobie, że zachowanie jej ojca nie było normalne, że zachowywał się tak, jakby chciał być dla niej kimś więcej niż tylko ojcem. O sprawie Marcji i Elizabeth dowiedziała się dopiero z telewizji i wtedy uświadomiła sobie, że możliwe, że wyprowadzka od ojca była tym, co uratowało jej życie. W 2017 roku rozpoczął się proces Roberta. Jego adwokat Andrew Kleeman wspomniał, że Robert nie miał absolutnie nic wspólnego ze śmiercią Marcji i Elizabeth i był tylko świadkiem tych zdarzeń i z powodu szoku nic nie pamięta. Podczas procesu na świadków powołano trzy córki Marcji, jej wnuczkę Melissa Rich oraz zięcia Rafaela Rodrigueza. Robert przez cały proces stał w milczeniu obok swojego obrońcy.
Mirabel, jedna z córek Marcy, powiedziała, że już w październiku 95 zgłosiła zaginięcie matki i siostry do biura szeryfa miasta Brewster, jednak zgłoszenie zostało zignorowane i śledczy nie podjęli żadnych działań. Podobno przez lata wielokrotnie próbowała zgłosić to zaginięcie na policję i FBI, ale za każdym razem próby były nieskuteczne. Jeśli to prawda i faktycznie mimo zgłoszenia nazwiska kobiet nie trafiły do baz, to właśnie nieodpowiedzialne zachowanie funkcjonariuszy było głównym powodem, dla którego ofiary pozostały bezimienne przez prawie 20 lat. Według Mirabel, gdy zapytała ojczyma o matkę i Elizabeth, Robert miał powiedzieć: przecież znasz swoją matkę, pojechaliśmy do Australii i uciekła z innym mężczyzną. Ostatecznie decyzją sądu 73-letni wtedy Robert został skazany na dożywotnie pozbawienie wolności bez możliwości zwolnienia warunkowego w związku ze sprawą Marcy. Szef policji w New Britain, James Wardwell, po ogłoszeniu tego wyroku powiedział, że dzisiaj Marcy została oddana sprawiedliwość. Jestem przekonany, że w niedalekiej przyszłości to samo stanie się z Elizabeth. W przypadku sprawy córki Robertowi zaproponowano ugodę, 25 lat pozbawienia wolności w zamian za przyznanie się do winy, jednak mężczyzna odmówił i stanie przed sądem. Rozprawa jeszcze się nie odbyła. Najnowsze informacje na ten temat pochodzą z grudnia 2021 roku i donoszą o zbliżającym się procesie, jednak w momencie nagrywania tego odcinka termin rozprawy nie został jeszcze wyznaczony. W sprawie Elizabeth Robertowi grozi 60 lat pozbawienia wolności. W obu przypadkach Robert cały czas obstaje przy swojej niewinności. I to jest już koniec tej sprawy. Tak jak wspomniałam na początku, jest ona wyjątkowo smutna i tragiczna. Jestem bardzo ciekawa, czy słyszeliście o niej wcześniej i jakie są wasze odczucia. Mimo że teoretycznie tutaj sprawiedliwość została już wymierzona, to mam wrażenie, że i tak pozostawia to pewne uczucie pustki, ponieważ takie sytuacje po prostu nie powinny nigdy mieć miejsca i sprawcy nie powinni przez tyle lat pozostawać bezkarni. A teraz bardzo dziękuję Wam za oglądanie i do zobaczenia bardzo niedługo. Cześć!